Impressive than this. A very warm welcome to all of you from the San Siro in Milan.
Witamy na meczu A C Milan kontra Niga Niga Nigeria. Dzisiaj przekonamy się, czy rzeczywiście ludzie z Czarnego Lądu mogą być zmodyfikowani genetycznie.
And here we have A C Milan against Nigeria. I'm Peter Drury, and I'm joined in the commentary box by the familiar figure of Jim Beglin.
O! pięćdziesiąt groszy. Zawodnicy wchodzą na murawę.
Thanks, Peter. Hello, everybody. Uh, ready to see what unfolds in this one now.
Kibice obu drużyn wykonują na żywo swoje nowe przeboje goszczące na szczytach billboardu. Zawodnicy są fanami kibiców, idą na każdy koncert.
So the two starting lineups,
A oto składy drużyn. Warto zwrócić uwagę na ustawienie. Niczym się nie wyróżnia. Piłkarze Afrykańcy ponoć dziś nic nie jedli, zobaczymy, czy sobie poradzą. Ten zawodnik na start pokazuje swoje umiejętności masażu stopą. No i zaczynają, jak na razie nie doszło do żadnego zamachu.
and we're underway.
A C Milan podaje sobie i chyba zamierzają strzelić gola.
And it's Abate.
Ale żeś to podał.
Has gone out.
Normalnie ci zara lutnę, lutnę ci normalnie zara. Ej, łapaj bombę. Widać teraz coś się szykuje akcja, może być ciekawie.
Romagnoli.
Ładne podanie.
Bonaventura knocks it towards the front.
Blisko bramki. Będą strzelać, Żydzi już panikują. To było iść.
Decent strike, kept it fizzing low.
Niga niga Nigeryjczycy jak widać także potrafią współpracować. Próbują też naśladować A C Milan. Niga niga Nigeryjczyk już blisko.
Coaxed out to the wing.
A C Milan widocznie przez chwilę pomylił nożną z rugby i rzuca się na niga niga Nigeryjczyków.
Plenty waiting in the middle. It's a long forward pass.
A C Milan znów fatalnie podaje. Robi się tam naprawdę gorąco, niga niga Nigeryjczycy zaklimatyzowali się. Ponoć w szatniach też się tak ganiają.
Takes it forward. Good idea, just poorly executed.
Czarny ukradł białemu piłkę.
Well, he acknowledges that he should have come up.
A C Milan wczuł się w Jean Van Damma.
Question, that's a foul.
Uwaga! Podchodzi sędzia.
It's not taken him long. That's going to be a booking.
Znają ten objaw. Zawodnik niga niga Nigeryjczyków zmarł na żółtaczkę. Spójrzcie na powtórkę, doskonale to widać. Niga Nigeryjczycy to G M O. Koniec i chuj.